Ostatnio byłem na szkoleniu z Trumy, więc trochę bardziej się rozwijamy w technologii gazowej, bo zawsze to jakoś tak robiliśmy tylko tyle, co trzeba. Zobaczcie, co teraz mamy. Tutaj piękny tester. Działa to tak, że pompuje się gaz, ciśnienie pod odpowiednim, o tu. Te czarne to tyle, ile napompowałem. Zaznaczam sobie, odchodzę na dobę, wracam i widzę, czy jakiś gaz, kurde, spiernicza z instalacji i mi ciśnienie opada. To znaczy w instalacji. Dodatkowo jako autoryzowany serwis Trumy mamy dostęp do komputera serwisowego, który szczytuje pięknie wszystko z Trumy. Możemy wszystko podpatrzeć. Temperaturę w pomieszczeniu, świecek, co działa, co nie działa, który zawór jest otworzony, który nie. Można robić testy, patrzeć, odszukiwać i naprawiać. Instalacje gazowe coraz bardziej ujarzmione powoli, a będzie tylko lepiej, bo w tym tygodniu na Alde jadę, więc będzie Truma Alde i wszystkie inne dziadostwa.
Więcej informacji na mrkapitan.pl.